Moi drodzy, ostatnio zainspirował mnie kursant, ponieważ pokazał projekt, gdzie było coś takiego, że mamy sobie kursor nowy, no i potem na przykład mamy takie przyciąganie. Czyli mamy menu burgerowe przykładowo, no i mamy, zobaczcie, takie przyciąganie. Także w tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić taki właśnie efekt. Pierwszą rzeczą, o której musicie wiedzieć, żeby stworzyć w ogóle własny kursor, taki jak widzicie, jak ja mam, no możecie sobie pobrać jakąś tam grafikę, ikonkę, jaką chcecie. Ja stworzyłem sobie po prostu w Affinity zwykłą kropkę. Nic więcej. Po prostu kropka 32 na 32, tyle. I tą kropkę widzicie w tym miejscu. Można to zrobić w Gimpie, w Photoshopie, gdzie tylko chcecie. Także jak już będziemy mieli nasz kursor, odświeżę stronę, bo mi się chyba, no właśnie, dobra, już mi się naprawiło. Także jak mamy nasz kursor, to musimy sobie dopisać taką linijkę w naszym body jak kursor, podać sobie URL do naszego obrazka i po przecinku dać auto, czyli takie zabezpieczenie. Bez na przykład auto nawet to chyba nie zadziała. Jak zobaczymy, w tym momencie bez tego auto ten kursor nawet nam nie będzie działał. Także musimy dodać sobie tutaj auto. Mamy kursor na stronie. Teraz co zrobimy, to zauważcie, że mam tutaj button dodany. Przejdziemy sobie w takim razie do styli CSS, ostylujemy sobie go trochę. Damy sobie button, damy sobie position relative. Paddingu ja dam sobie na przykład padding 1.4 rema, przepraszam, ema. Czemu tyle, czemu nie? Font size dam sobie na 3 remy. Background będę chciał, żeby nie było w ogóle backgroundu, także dam sobie tutaj background none i na razie tyle. Potem zjedziemy sobie niżej, dodamy sobie button before albo after, jak kto woli. Oczywiście musimy dać sobie pusty content, damy sobie position absolute, damy sobie T0, L0, żeby to nam zawsze było w odpowiednim miejscu. Możemy sobie też dać width na 100%, height na 100%. Teraz dodam sobie border, ustalę go na 6 pikseli, dam sobie solidną wersję i dam sobie kolor CD 1367. To jest dokładnie ten sam kolor, którego użyłem do stworzenia tego kółka. Co jeszcze zrobię, to dodam border radius na 50%, żebym miał kółko. I jeszcze co musimy zrobić, to musimy się pozbyć naszego bordera z samego przycisku. Także dam sobie border, no i super, już nam jakoś to wygląda. I jeszcze co zrobię na naszym afterze beforze, to ustawię sobie scale'a na 0 i dam sobie transition, scale i dam sobie na przykład 0,3 sekundy. I teraz odwołam się do button. Jak zrobię hovera na buttona, to wtedy będę chciał odwołać się do naszego before'a i ten nasz before, co zrobię, to po prostu dam sobie scale 1. W ten oto sposób, czyli w tym momencie, zobaczcie, mamy coś takiego. Kiedy wjadę na nasz przycisk, na nasz button, to mamy już tą naszą animację. Tylko widzimy, że jeszcze mamy problem z kursorem. I teraz, moi drodzy, najtrudniejsza część tego projektu. Jak to zrobić, żeby to fajnie wyglądało, był ten efekt przyciągania. Moi drodzy, nic prostszego, ponieważ to jest tylko i wyłącznie złudzenie optyczne i wystarczy, że teraz na naszym buttonie damy sobie tutaj kursor none Czyli że w tym momencie nie będziemy mieli żadnego kursora na naszym buttonie, natomiast ze względu na to, że daliśmy ten border, to mamy właśnie taką animację, wygląda to, jakby nasz kursor, nasze kółko zmieniało się teraz na border naszego przycisku. I teraz muszę sobie zjechać myszką i pojawia mi się to z drugiej strony, czyli jest taki jakby właśnie ten efekt przyklejenia. Także moi drodzy, mega bardzo fajny efekt, mega prosty efekt. Jeżeli odcinek Wam się podobał, dajcie kciuka do góry, wpadnijcie na MMC School, sprawdźcie moje kursy. Macie też tam link do Discorda, gdzie macie ogromną społeczność, która pomoże Wam w każdym problemie, którą też będziecie mogli się uczyć. Także koniecznie wpadnijcie, linki w opisie, a tymczasem do następnego. Cześć!